Popatrzmy już na skok Kamila Stocha. Polak nieco wolniejszy na progu, ale spokojny lot i teraz, żeby powalczył o odległość. Dobry skok. Dobry, nieco krótszy od prowadzących. O i tutaj problemy przy lądowaniu, przy tym przejściu z trawy na tę część ziemną miał nasz reprezentant. Nie będzie to miało wpływu na jego notę, natomiast oby tylko się nie potłukł. Widzimy tutaj kulejący Kamil Stoch. Jestem zaniepokojony tym upadkiem. Oby nie odniósł tutaj nasz reprezentant kontuzji. Byłaby to wielka strata, albowiem Polak ostatnio spisywał się znakomicie. Wczoraj czwarty w kwalifikacjach, w klasyfikacji generalnej cyklu, najwyżej z naszych reprezentantów. Spójrzmy raz jeszcze, co się stało. Tutaj nic nie zapowiadało upadku. Spokojny wyjazd po skoku. Przeszedł do hamowania pługiem i tutaj zahaczył jedną nartą o drugą. Miejmy nadzieję, że nic poważnego nie stało się Kamilowi Stochowi. Idzie już o własnych siłach, troszkę kuleje. sto dwadzieścia osiem metrów.